Witamy na naszym kanale Shit. W kolejnym odcinku z serii Jak zostać gentlemanem. Dzisiaj przedstawimy wam kolejne sposoby na uniknięcie nieprzyjemnych sytuacji przy kobiecie. Za chwilę zobaczycie sposoby na uniknięcie bekania przy kobiecie. Jak wiadomo, nie jest to zbyt taktowne, tym bardziej dla gentlemana. Na szczęście przychodzimy wam z pomocą. Po to właśnie jesteśmy. Serdecznie zapraszamy do oglądania. Oj, it's lit! Zrezygnuj z noszenia obcisłych ubrań. Mogą one powodować odbicia, czego chcemy uniknąć. Szerokie spodnie i git, również będziesz miał więcej miejsca na gandzie. Przeżuwaj powoli. Nie śpieszy ci się nigdzie, nie musisz uciekać przed pałami, jedz na spokojnie. Twoim celem jest aktualnie uniknięcie beknięcia przy kobiecie. Pomyśl o tym jako nagroda. Nie rozmawiaj podczas posiłku. Tym bardziej ważne jest to, aby nie rozmawiać jedząc, gdyż gdy jesteś na spotkaniu z kobietą, musisz uniknąć bekania. Kobieta wtedy pomyśli również, że jesteś gentlemanem i jesteś dobrze wychowany. Prawdopodobnie zaproponuje seks.
Nie pij podczas jedzenia. Chcesz uniknąć beków? Nie pij. Możesz oddać wino swojej wybrance. Gdy będzie pijana, pójdziecie do niej. Unikaj jedzenia na stojąco. Nie wiem, co za debil je na stojąco, ale unikaj tego. Nie dość, że bekniesz, to wyjdziesz na jebanego idiotę. Spożywaj jedzenie w mniejszych porcjach. Nie obciążasz wtedy twojego żołądka. Masz wtedy pewność, że unikniesz niespodziewanego wybuchu z twojej paszczy, który wali jak zmietek spod stokrotki.
Dziękujemy wam za oglądanie. Mam nadzieję, że sposoby wam przypadły do gustu i pomogą wam oswoić samicę. Pozdrawiamy was serdecznie, do następnego odcinka, cześć! Nara! It's